Weronika, Karol, jesteśmy dzisiaj na wielkim wydarzeniu. Będzie po raz pierwszy premiera waszego ślubu. Jakie wy macie emocje?
Ja się bardziej cieszę nie tylko, że e, widzowie zobaczą nasz ślub, bo premierę ślubu, no to my już w sumie tak naprawdę ten ślub mieliśmy i już to przeżyliśmy, ale jest premiera naszego filmu Friz i Wersow Miłość w czasach online i z tego się bardzo cieszymy. Jesteśmy e, wręcz dumni, że możemy zorganizować też takie wydarzenie i podzielić się tym ze światem.
Oj tak.
Super.
Tak, bo to jest film, który ma też e, bardzo fajne przesłanie, które zalecamy i p- zachęcamy, żeby po prostu e, oglądnąć i, i znaleźć, więc cieszymy się, że to już.
Słuchajcie, kiedy się narodził ten pomysł w ogóle nagrania filmu, ale też ślubu? Wy już od dawna o tym dyskutowaliście?
Początkowo był plan taki, że dostaliśmy propozycję, by zrobić film o nas, o naszej relacji i o tym właśnie, jak to wygląda wszystko, będąc taką parą internetu. E, nie ukrywamy, że to było gdzieś tam dla nas e, takie ekscytujące, no bo jednak to jest film w kinie, na wielkim ekranie, więc dla nas to było takie e, też wyjście e, w coś, e, coś takiego zupełnie świeżego i nowego. Później, kiedy już zaczęliśmy planować ślub i też e, pomyśleliśmy, że w sumie fajnie byłoby to też pokazać, jako takie zwieńczenie też tej naszej relacji, u, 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 tak jeszcze bardziej takie wzmocnienie tego w dźwięku filmu, e, no to tak naprawdę e, wydaje mi się, że wszystko zostało tak dobrze wyważone i że jak ktoś oglądnie ten film, to też wyjdzie z takim założeniem, hej, no ta ich relacja przeżyła dużo, ale dalej są razem szczęśliwi i oby żyli tak długo i szczęśliwie cały czas.
Tak.
Czy to będzie taki właśnie ślub z bajki?
Na pewno z naszej bajki, czy taki z, ba z bajki?
No był. Tak.
Nie wiem, jakie, jaka jest definicja ślubu z bajki.
Ale trochę tak, bo wiesz, e, co było moją na przykład inspiracją, mi się zawsze bardzo podobało, no trochę tu powiem, no trochę, trochę dziecinnie, ale ja jak oglądałam, uwaga, uwaga, no wiem, możesz no powiedz, no, no tak, y, pięknie mieli ten, ten ślub, te właśnie zwisające kwiaty, to przepięknie tak wyglądało tam w tym lesie, akurat no my nie mieliśmy w lesie, ale, ale jednak zainspirowaliśmy też tymi kwiatami, no i uważam, że to wyszło naprawdę ładnie.
Ja mogę powiedzieć? Zmierzch. Ale ja nawet powiedziałem, że ale ładnie mieli ten ślub, pięknie mieli. To była inspiracja trochę, tak.
Jak wy się bawiliście na ceremonii?
No właśnie.
Najlepsza impreza w życiu, tutaj można to po prostu tymi trzema słowami opisać, no.
To prawda, no, ceremonia była bardzo wzruszająca e, i, i też e, to wszystko też dopełniła nasza córa, która, która też e, towarzyszyła nam na tej, na tej ceremonii, a później e, już zabawa do białego rana e, i, i faktycznie wszyscy nasi goście, no praktycznie wszyscy, mówią, że to była ich najlepsza impreza w życiu, e, więc e, my się z nimi zgadzamy.
Tak.
Jak wasza córeczka właśnie przeżyła ten dzień?
No fajnie.
Bardzo fajnie, ona się tak cieszyła, nie mogła się już doczekać. Miała też swoją, że tak powiem, misję w tym wszystkim, więc też już była taka podekscytowana, nie mogła, nie mogła się doczekać, aż, aż, aż wykona tam e, swoje małe zadanko i się dołoży tego.
I ona... I ona się tak stroiła, wiesz, bo ona, i przedstawiliśmy, że ona idzie na bal, że to jest takie e, dla niej e, wielkie wydarzenie, e, więc, więc to było też wspaniałe, że ona też to tak trochę przeżywała i też e, tak e, z nami e, w, ten, w tym dniu mm, tak nas wspierała i też e, to było super, nie?
Tak. Tak.
Że mogliśmy się też z nią tak trochę pobawić.
Tak.
I też jakie, słuchajcie, atrakcje czekały na gości? Czy to jest, było tak po staropolsku?
E, Było na pewno dużo takich elementów e, standardowych i, i takich.
Nie no, ale było więcej, kochani, chyba takich nietuzinkowych. No na przykład tort, ale były oczepiny.
No tak, było, no. No były.
Były, no to sprawdźmy, a co jest na przykład takie staropolskie? Powiedz nam.
Właśnie oczepiny.
Były ten, e, p, p, zgoda pary była, tak?
Oczepiny. No to to są oczepiny.
No okej, aha.
No i dobra, no to dawaj dalej, co jeszcze jest?
<laughs>
Y, Na przykład krzesełka, taniec wokół krzesełek.
Nie było?
A to nie było.
Nie.
Albo na przykład ym, tańczenie z młodą parą, wrzucanie dziesiątek do welonu i tak dalej.
Nie.
Nie.
Okej. Albo ym, z, ym,
Łapanie, łapanie krawatu i welonu było.
Ale było bukiet, tak i
Było.
wrzucanie bukietu.
tak, było, było, nasi przyjaciele złapali.
No, no. Welonu?
No i no nie, niewiele później się zaręczyli, więc coś tu musi być w tym.
Nie znam się. E, no to, to totalnie. To dzięki nam możliwe.
<laughs>
Słuchajcie, komu polecacie ten film?
Ja myślę, że polecamy każdemu ten film, e, każdemu, kto był, jest albo będzie w jakiejkolwiek relacji, bo można dużo z niego wyciągnąć też dla siebie.
Polecam.
Polecamy też go ludziom, którzy nas obserwują od jakiegoś czasu, e, albo zaczęli, albo już robią to od dawna, żeby zobaczyć, co u nas, jak to u nas wygląda, żeby e, zobaczyć nas z perspektywy trzeciej osoby, kiedy e, ktoś po prostu, a właściwie nasz reżyser e, Krystian e, Kuczkowski to po prostu pokazał, więc jest tu dużo takich tak naprawdę odsłon, dlaczego można by to oglądnąć, tak.
A ja powiem tak, że moim zdaniem ten film jest zarówno dla osób, które nas znają, jak i nie znają. Te osoby, które nas znają, zobaczą trochę prywaty, takich naszych planów, jak to wygląda insight, jeszcze bardziej niż to pokazujemy na YouTubie. A osoby, które nas nie znają, mogą zobaczyć, jak wygląda właśnie życie pary z internetu, o której nawet mogli nie mieć pojęcia, ale mogą też zobaczyć, jak, w jakim towarzystwie obracają się ich dzieci, co, jak, jak to wygląda tak naprawdę i do czego, em, o czym mówimy, jeżeli chodzi o związek, który działa od lat w internecie, bo my jesteśmy z Karolem siedem lat w internecie razem, wspólnie, więc no po prostu tutaj to miłość w czasach online dobrze określa też nas.
Pięknie powiedziane. Dobrze.
Pięknie wam dziękuję. Życzę e, udanej, przecudownej premiery tego filmu dzisiaj i wszystkiego dobrego na nowej drodze życia.
Dziękujemy.
Dziękujemy.